Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, wakacje? Pan już pan planuje?
No jeszcze nie. To, to, yy, no wakacje gdzieś planuję, jeżeli będzie taka możliwość, to gdzieś w, w kraju gdzieś wyjechać sobie, znaleźć jakieś miejsce spokojne, no bo jeszcze na pewno wakacje nie będą takie normalne.
Radzi pan planować? Czym będzie europejski paszport covidowy? Pytam, dlatego o wakacje pytam.
Yy, to, to zapewne będzie dokument, który będzie miał charakter cyfrowy, no bo tego wszyscy obawiają, że no nie, bo jak byłby papier, to byłoby wielu autorów takiego papieru i poza tym w różnych krajach, na przykład jeżeli ktoś ściągnie jakieś niezaakceptowane szczepionki i potem wpisze w papier, że ktoś został zaszczepiony, to jeszcze nic nie oznacza.
Czyli nie papier do ręki. Czyli, czyli Węgrzy, Węgrzy będą dyskryminowani, którzy szczepią rosyjskimi chyba.
Ale Węgrzy zrobią na własne życzenie, w związku z czym jeżeli chcą tak robić, to jest ich problem. Natomiast do czasu, kiedy szczepionka nie jest zaakceptowana w Europie, to ona jest <clears throat> szczepionką nieoficjalną, co by oznaczało, że osoba taka w takim certyfikacie, który będzie miał charakter cyfrowy, będzie wpisane, że osoba jest niezaszczepiona.
Kto taki paszport miałby otrzymać? <clears throat> Tylko zaszczepieni, czy może ozdrowieńcy też? Czy może posiadacze aktualnego testu? Jak to w praktyce będzie wyglądać?
To jest dobre pytanie, ponieważ e, oczywiście należy uniknąć e, sytuacji, w której ktoś nie otrzyma paszportu, mimo tego, że bardzo chce się zaszczepić. W związku z czym chodzi o to, że, że to na pewno będzie dokument inny, jeżeli
No tak, bo, bo do wakacji niekoniecznie wszyscy, którzy mogliby się zaszczepić, zostaną zaszczepieni.
to ci, którzy chcieliby, a nie dostaną takiego paszportu, mogliby się czuć dyskryminowani. Co innego ci, którzy nie chcą się zaszczepić, to jest inna sprawa. W związku z czym w tej chwili trwają prace nad przygotowaniem takiego dokumentu, który z jednej strony pokazałby, kto jest zaszczepiony i czym, a po drugie, czy jeżeli nie, nie mógł się jeszcze zaszczepić, czy jaki musiałby mieć test ze sobą, który by go upoważniał do korzystania z różnych usług czy podróży. Prace trwają i chodzi o to, żeby nikogo nie dyskryminować.
Panie pośle, ale Węgrzy, uściślimy to, Węgrzy, którzy są zaszczepieni rosyjską szczepionką, to oni takiego paszportu nie otrzymają na terenie Unii Europejskiej?
Według aktualnych przygotowań nie. Ta, ta szczepionka jest w Unii Europejskiej nieakceptowana do czasu, kiedy nie uzyska certyfikacji. Natomiast na dzisiaj, gdyby taki dokument dzisiaj wyszedł, to oczywiście on nie będzie miał tej mocy wiążącej.
Co to znaczy nie będzie miał mocy wiążącej?
To oznacza, że z tego, co ja słyszę przynajmniej w Parlamencie Europejskim, to będzie to wyglądało tak, że to na pewno będzie dokument dobrowolny, czyli jeżeli będziemy wiedzieli, że niektórzy właściciele czy też linii lotniczych, czy też hoteli, czy ośrodków czasowych, czy teatrów, kin i tak dalej, jeżeli postawią taki warunek, że ktoś chce do nas przyjechać, proszę bardzo, jesteśmy otwarci, ale stawiamy taki warunek, że trzeba dysponować dokumentem <clears throat> odpowiednim, no to w takim razie każdy, każdy będzie miał przed sobą wybór. To nie będzie paszport, bo paszport jakby pokazuje, że jest to dokument o charakterze takiej mocy jakiejś prawnej. Nie, nie, to raczej będzie zaświadczenie o tym, że ktoś został zaszczepiony.
Panie pośle, to ruch lotniczy czy samochodowy również? Bo to by oznaczało jakieś kontrole gdzieś na granicach. Mało, trudno sobie to wyobrazić.
Nie, no trudno sobie wyobrazić. Ja raczej widzę to w ten sposób, że na przykład jeżeli ktoś będzie chciał jechać do jakiegoś ośrodka wczasowego i dyrektor tego ośrodka opublikuje informację, że u nas bardzo chętnie, proszę bardzo, ale proszę ze sobą przywieźć certyfikat.
Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej jest z nami. Po raz drugi witamy Państwa, witamy Pana. Panie pośle, Niemcy ostatecznie po pewnych delikatnych perturbacjach ratyfikowały w piątek Fundusz Odbudowy. Czy to jest jakiś sygnał dla Polski?
Tak, oczywiście, ponieważ to nie tyle, że Niemcy ratyfikowały, ponieważ wiadomo, że rat, <clears throat> ratyfik, nie, ratyfikacja jest potwierdzeniem decyzji, którą wcześniej podpisał przedstawiciel rządu.
Podpisał.
Tak jak zresztą jak przedstawiciel rządu polskiego, który podpisał tą, tą decyzję. Chodzi o to, żeby teraz tę decyzję ratyfikować. Ta decyzja jest ratyfikowana zawsze przez parlamenty narodowe i parlament niemiecki ratyfikował to już wcześniej. Natomiast tak w wielu państwach powinno to iść do podpisu prezydenta, który by to ostatecznie zamykał. I wtedy jedna z partii niemieckich zwróciła się do Trybunału Konstytucyjnego o stwierdzenie zgodności z prawem niemieckim i wtedy Trybunał poprosił prezydenta, żeby nie podpisywał. Trybunał sprawdził i stwierdził, że sprawa nie jest sprzeczna z prawem niemieckim.
To prawda. No i teraz w Polsce, jeżeli czytamy, że to doniesienie medialne, oczywiście Polska, znaczy PiS chce, żeby Polska została ostatnia w tej kolejce do ratyfikacji, to mm, tu chodzi o wywarcie, pańskim zdaniem, presji na was, czyli na opozycji, znaczy tej opozycji krajowej zwłaszcza, czy też na Europie.
Ja, to jest, ja bym pana pytanie troszkę inaczej sformułował. Ja bym powiedział tak, że jako przedstawiciel opozycji zastanawiam się, czy PiSowi bardzo zależy na tym funduszu, czy nie. Bo jeżeli mu bardzo zależy, w sensie y, potrzebny jest Polsce, polskim przedsiębiorstwom i tak dalej, to wtedy trzeba zrobić wszystko, żeby sprawa została ratyfikowana, a w tym również dogadać się y, z opozycją i posłuchać, o czym opozycja mówi. Chyba że nie do końca zależy PiSowi na tym, na tym funduszu, a może zależy na czymś innym, na tym, żeby postawić trochę całą Europę na głowie, żeby postawić wszystkich w sytuacji takiej, jaka była w grudniu. I wtedy ten, o to, o czym pan mówi, czyli przesunięcie terminu na, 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 na jak najpóźniejszy możliwy, może oznacz-, oznaczać, że będziemy
Mogli dyktować warunki, to wie pan, tutaj w Komisji Europejskiej niebawem będziemy mieli sprawę do załatwienia z górnictwem na przykład.
Ja, ja, ja nie wiem, o czym rząd rozmawia z Komisją Europejską, ale coś tak wygląda, że ta gra funduszem, która zresztą jest wyraźnie pokazywana przez pana ministra Ziobrę, natomiast tak naprawdę jakoś rząd się nie spieszy w tej chwili, żeby sprawę załatwić.
To musi przede wszystkim dojść do porozumienia we, w swoich szeregach, bo tam faktycznie Solidarna Polska na razie stawia zdecydowane weto. Natomiast co radzi pan liderom Platformy, własnej partii, którzy zastrzegają w tej sytuacji, że czy stawiają w tej sytuacji no, jakieś, y, jakąś listę warunków y, i, i tylko po spełnieniu takowych są gotowi, by fundusz poprzeć?
Wie pan, to jest tak, jakby posłuchać pana premiera, bo teraz trzeba używać takich sformułowań, premiera Kaczyńskiego, który mówi tak, jeżeli się nie uda z funduszem, to koalicja się rozpadnie. No brzmi jak zaproszenie, brzmi jak propozycja dla, dla opozycji, że jeżeli fundusz upadnie, to wtedy my rozwiążemy koalicję. Zresztą widać po ostatnich rozmowach, że to jest nieprawda. Natomiast ja myślę, że koalicja ma przed sobą dwa miesiące twardych rozmów. Powinna absolutnie postawić warunki dotyczące transparentności wydawania tych pieniędzy, bo to są duże kwoty. W związku z czym wydaje mi się, że opozycja, każda opozycja na świecie ma taki moment, w którym musi pokazać pewne określone warunki. Tak czy inaczej, moim zdaniem Polska to, ten fundusz musi ratyfikować, ale dodajmy, że tam jeszcze są kilka, in, tam są inne rzeczy w tej decyzji. Tam nie tylko chodzi o ratyfikację funduszu, tam chodzi również o zmianę, jeżeli chodzi o wpłatę V A T u do Unii Europejskiej, tam chodzi o opłatę za plastik, tam chodzi również o rabaty, na przykład dla Niemiec, Holandii i Szwecji. Jeżeli by tej decyzji nie było, to Niemcy płaciłyby dużo większą składkę i to samo Holendrzy i Szwedzi. Także sprawa naprawdę jest bardzo poważna i jestem przekonany, że na końcu Polska tę decyzję ratyfikuje, ale po drodze będzie jeszcze kilka rzeczy i to jest właśnie to pytanie, czy rządowi zależy, żeby to załatwić szybko i, i, i z opozycją dogadać się w sprawie chociażby transparentności wydawania, czy nie.
Z punktu widzenia opozycji jeszcze, jedno trudno być może zrozumieć. Ta, ten fundusz to są dwadzieścia trzy miliardy euro w dotacjach, trzydzieści cztery w pożyczkach. Polska otrzyma te pieniądze gdzieś pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zgadza się?
Jeżeli by, jeżeli by ratyfikacja udała się do końca mniej więcej czerwca, jeżeli by polski Krajowy Plan Odbudowy został złożony w miarę wcześnie, załóżmy, gdyby był złożony do końca kwietnia, czyli komisja ma na to dwa miesiące plus trzy, plus jeszcze miesiąc Rada, czyli zaliczka na Krajowy Plan Odbudowy mogłaby być uruchomiona dla Polski mniej więcej w okolicach września tego roku.
Już tego roku. Czy
To jest około, około, około piętnaście procent pieniędzy mogłoby być uruchomione w tym roku.
całość do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak?
Nie, Wszystkie umowy, wszystkie zobowiązania muszą być podpisane do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wydatkowanie pieniędzy i rozliczanie dwudziestego szóstego.
A wydatkowanie do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zgadza się. E, to w takiej sytuacji Platforma nie bardzo wierzy sama, że będzie wydatkować te pieniądze, to znaczy nie wierzy również w odsunięcie PiS od władzy już zaraz w jakichś przyspieszonych wyborach, czy tych planowych?
Nie no, każda opozycja, w tym również Platforma, zakłada, że uda się jak najszybciej przejąć władzę i ten rząd się albo upadnie, albo koalicja się rozwiąże, ale trzeba się przygotować na każdy możliwy scenariusz i scenariusz taki, że na przykład wybory są normalnie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, powoduje, że po drodze wiele rzeczy się zdarzy. Innymi słowy, trzeba stworzyć taki system, który właśnie będzie transparentny, który będzie dla wszystkich zrozumiały, widoczny, żeby te pieniądze nie zostały rozdane.
Ale Lewica na przykład mówi tak, my, to są pieniądze dla Polski, my będziemy je wydawać po kolejnych wyborach, bo wierzymy, że je wygramy. To stąd poparcie dla Funduszu Odbudowy właściwie no, zostało ono zadeklarowane bezwarunkowo.
No, w, te, w tej chwili no zobaczymy jeszcze przy...
A Platforma mnoży warunki.
No, Platforma ma jeszcze przed sobą te dwa miesiące, w których, w których warunki stawia, prawdę mówiąc, nie są to warunki wygórowane, jeżeli mogę tak powiedzieć jako polityk Platformy, ponieważ domaganie się tego, żeby pieniądze były wydane w sposób transparentny, żeby, żeby samorządy miały w tym bardzo poważny udział w, w planowaniu i w wdrażaniu tego całego systemu, to nie są warunki specjalnie wygórowane, to są warunki, które, mówi, które mówią o tym, zróbmy system prosty, czytelny i zrozumiały dla wszystkich. Taki, który by gwarantował uczciwość. Przyzna pan, że to nie są wygórowane warunki.
Na razie nie ma systemu, <laughs> no rozumiem, na razie nie ma systemu głosowania jeszcze, zdaje się, bo tak jak w Misiu, wybierzmy może metodą głosowania, metodę, nie, nie w Misiu, tylko w rejsie, przepraszam, w głosowaniu, metodę głosowania i to dwie trzecie w końcu, czy, czy normalna większość, jak to powinno zostać załatwione w polskim Sejmie?
Z tego, co, z tego, co ja się orientuję, to jest taki zapis, który w Konstytucji, który, który mówi o tym, że w takich sprawach ratyfikacyjnych to Sejm decyduje o sposobie podejmowania decyzji. W związku z czym wokół tego na pewno będzie się toczyła sprawa. I proszę zwrócić uwagę, że to, czy, jeżeli to będzie zwykła większość, to wtedy wszystko będzie, że tak powiem, wisiało, cała odpowiedzialność na, na Solidarnej Polsce. W związku z czym, jeżeli to będzie dwie trzecie, to wtedy rząd musi, czy opozycja, czy struktura cała rządząca musi pozyskać głosy opozycji tak czy inaczej, nawet jeżeli partia Zbigniewa Ziobry się sprzeciwi. Także sprawa nie jest czysto tylko i wyłącznie legislacyjna, ma charakter bardzo poważny polityczny i myślę, że sprawa zostanie rozstrzygnięta w najbliższych dniach.
Hmm, Czy ja dobrze słyszałem, że pan będzie recenzował krajowe plany odbudowy w y, państw członkowskich właśnie w, w Unii.
Dobrze pan słyszał, to znaczy jest, powstała grupa w parlamencie w tej chwili na podstawie rozporządzenia o Krajowych Planach Odbudowy i jest to grupa dwudziestu siedmiu posłów, którzy mają się zajmować po pierwsze zaopiniowaniem Krajowych Planów Odbudowy, bo to sformułowanie brzmi tak, opinię wydaje komisja w dialogu z parlamentem, także my będziemy partnerem.
A pierwsze wrażenia? Pierwsze wrażenia po czytaniu jakiego, tego wstępnego projektu?
I jeszcze nie ma żadnych planów, w związku z czym na razie jeszcze nie mogę nic powiedzieć. Natomiast, a potem przez najbliższe kilka lat ta grupa będzie na stałe monitorowała wydawanie tych pieniędzy, a proszę zwrócić uwagę, że one są bardzo, bardzo poważnie y, ograniczane i uwarunkowane, od, jeżeli chodzi o efekty.
Skoro przy pieniądzach jesteśmy, czy wyjaśniło się już, ile Polska, ile województwo śląskie zarazem otrzymają z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji?
Ja, ja uczestniczyłem oczywiście online w kilku takich spotkaniach, które były organizowane na forum Sejmiku Województwa Śląskiego i jak widzę z tego, to wszyscy nastawiają się na to, że ta suma będzie maksymalna, to znaczy się, że, że jednak Polska ratyfikuje, znaczy Polska uzgodni.
Znaczy, bardzo lubię to sformułowanie, wszyscy nastawiają się do, do tego, ale wciąż de facto nie jest jasne, czy Polska w ogóle poparła tę neutralność klimatyczną do dwa tysiące pięćdziesiątego roku i z tego wynika wątpliwość, czy my na pewno dostaniemy pełną pulę. Województwo śląskie to są dwa miliardy euro.
Ja, to, ja prawdę mówiąc, to jest trochę na zasadzie takiego domniemania. Jeżeli popatrzę na dokumenty rządowe, to dokumenty planują całą sumę. Z tego by wynikało, że rząd się zgodził na neutralność klimatyczną, chyba. Ale jeszcze
Słyszał pan prezydenta Andrzeja Dudę w Stanach Zjednoczonych, jego, jego wystąpienie?
słyszałem,
Nie odważył się zadeklarować daty osiągnięcia przez Polskę neutralności klimatycznej. Czyli w tej sytuacji, przywołując też pamiętne słowa ministra Naimskiego, no tracimy dwa miliardy yy, z tej transformacji. Czy nam to ujdzie na sucho?
ale jeżeli pan pozwoli, to pan prezydent i tak zrobił duży postęp, bo kiedyś w ogóle podważał kwestie klimatyczne, także to jest już dzisiaj zupełnie duży postęp. Natomiast mówiąc zupełnie serio, to wie pan, sam jestem ciekaw, ponieważ po pierwsze pytanie, czy mamy całą sumę, czy nie, i po drugie, co jest bardzo ważne, czy mamy w puli trzy województwa, czy sześć. Komisja Europejska, Komisja Europejska, tak czy inaczej, województwo śląskie jest w tej trójce, także to nie ma wątpliwości.
To może zablokować Komisja Europejska, ale może dostać mniej pieniędzy.
Ale dostać może mniej, jeżeli będzie sześć. Ja osobiście jestem takiego zdania jak Komisja Europejska, to powinno być po prostu trzy, bo to są województwa, w których, czy regiony, w których kopalnie są ograniczane czy bądź likwidowane. W tych pozostałych trzech będą kiedyś likwidowane, ale to jeszcze nie, nie dzisiaj.
Panie ministrze, ale pan widział cokolwiek podobnego, biorąc pod uwagę skalę też i, i y, skalę tych pieniędzy i też oczekiwanie na nie i potrzeby, które, które y, y, między innymi na Śląsku są no, niewątpliwie ogromne. Marszałek województwa śląskiego, no, jak i inni, przygotowuje się do wydania dwóch miliardów, ale nie wiadomo, czy nie dostanie tylko połowy z tego i właściwie nikt nie jest w stanie jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy my poparliśmy, czy nie poparliśmy, czy dostaniemy pełną pulę, czy tylko połowę.
No to jest duża niepewność. Ja, co prawda, no to nie jest, pan marszałek nie jest z mojej bajki, ale ja mu współczuję, ponieważ gra w, w, w jakąś grę zupełnie o, nie, o niewiadomych bardzo dużej ilości. W związku z czym ja, ja prawdę mówiąc, nie wiem, jak jest i staram się tego słuchać. Ministrowie robią dziwne rzeczy, mówią, stawiają zupełnie inne tezy, także ja naprawdę nie wiem, o co chodzi. Poza tym jest gorsza też sprawa, że wokół tego funduszu tworzy się jakoś niesamowite ilości takich legend różnych, co on to ma załatwić. A przecież pan przypomnijmy, że ten Fundusz Sprawiedliwej Transformacji w odróżnieniu od mechanizmu sprawiedliwej transformacji ma dotyczyć głównie kwestii związanych z ludźmi, z miejscami pracy, tworzeniem nowych miejsc pracy, zagospodarowaniem tych ludzi, przekierowaniem i tak dalej, a nie załatwieniem wielu innych spraw, które w tym funduszu nie są, ale Ale przecież na Śląsku są ogromne potrzeby. Ja dlatego myślę, że na, wszystkim nam jest potrzebna jednoznaczna decyzja rządu. O co tak naprawdę chodzi?
Tutaj jeżeli chodzi o nowe miejsca pracy, to i, i wszystko to, o czym pan mówi, to, to trochę złagodzi, załagodzi sytuację na rynku pracy, przynajmniej w teorii. Umowa społeczna, która została w końcu w ubiegłym tygodniu uzgodniona przez rząd i związki, w tym tygodniu podpisane. Słyszał pan oczywiście?
Znaczy ja słyszałem wcześniejsze wypowiedzi związkowców bardzo ostre i bardzo krytykujące <clears throat> rząd za podejście do tej umowy. No nie będę tego cytował, bo to dosyć takie radykalne były określenia. Potem się nagle zrobiło miło i sympatycznie i umowa została uzgodniona, tylko że na końcu jest znowu nie wiadomo. Wszystko to jest na końcu zawieszone na decyzji Komisji Europejskiej. I jako poseł do Parlamentu Europejskiego byłbym ogromnie wdzięczny, gdyby ktoś powiedział, że komisja się w ogóle zgodzi, czy, czy stawia jakieś warunki, czy rozmowy się toczą.
No właśnie. I to nie dosłyszałem, jaki... Pan byłby, byłby ciekaw, czy pan wątpi?
Byłbym ciekaw, ja bym bardzo był ciekaw, czy komisja w tej sytuacji zastosuje rozwiązania wyjątkowe. Znaczy, czy odstąpi od pewnej reguły i czy postawiła jakieś warunki.
A regułą w tej sytuacji wszystkie, czy inaczej powiedzmy, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywałyby raczej na to, że ta umowa nie ma żadnych szans na akceptację Brukseli, czy, jest, czy, czy widzi pan jakąś ścieżkę dla polskiego rządu?
W, w polityce nigdy się nie mówi nigdy, natomiast myślę, że na pewno jest pozytywna reakcja na to, że w ogóle związki zawodowe podjęły rozmowę na temat zamknięcia kopalń. To jest, to jest pozytywny element i w związku z czym jest jakiś harmonogram zamykania. To jest na pewno pozytywne. Natomiast generalnie reguła odstąpienia od pomocy publicznej obowiązuje. I teraz jest pytanie, czy komisja może postawić jakieś dodatkowe warunki, które spowodują, że odstąpi od reguły.
Przyspieszyć harmonogram zamykania kopalń?
Trudno jest...
W porządku nie dwa tysiące czterdziesty dziewiąty, tylko dwa tysiące trzydziesty piąty na przykład.
To ja nie ryzykowałbym publicznie żadnych wypowiedzi, ale, ale byłbym bardzo zainteresowany jako poseł ze Śląska, żeby ktoś powiedział, czy w ogóle takie rozmowy się toczą, czy w ogóle jakiekolwiek są szanse. Ja jestem zainteresowany, ale chyba związkowcy są głównie zainteresowani, czy, czy mogą liczyć na jakiego, jakiegokolwiek typu rozwiązania ze strony Komisji Europejskiej. Poczekajmy, ja będę się dowiadywał w Brukseli, czy coś się w tej sprawie dzieje, ale na razie tyle wiem, co słyszę z mediów polskich.
Oficjalnie sytuacja wygląda tak, że mamy umowę uzgodnioną, na razie w środę ma być podpisana, później jest procedura prenotyfikacyjna zapowiadana też odpowiednio wcześniej, <clears throat> no i później ewentualnie, ewentualnie zgoda lub decyzja w ogóle Komisji Europejskiej. Pan, jeszcze raz, jakiego scenariusza się spodziewa, patrząc na ostateczne ustalenia, rozstrzygnięcia Komisji Europejskiej? Gdy pan miał postawić na to swoje pieniądze na przykład.
Ja Nie, no to jest tak, że Komisja Europejska to, to oczywiście nie jest ciało, które jednoznacznie decyduje. To, to jest administracja, która działa w imieniu wielu państw, czy dwudziestu siedmiu rządów. I teraz chodzi o to, że ta administracja może się na coś zgodzić, jeżeli wszystkie te państwa dadzą jej zielone światło. I, i ja spodziewam się, że jeżeli w ogóle jest to brane pod uwagę, to, to na pewno są postawione, czy będą postawione bardzo poważne warunki dotyczące zmian, w szczególności jeżeli chodzi o produkcję energii w Polsce, bo ja to zawsze powtarzam w, w Brukseli wtedy, kiedy jestem na obradach, że przecież my mówimy o produkcji energii w Polsce, a nie tylko o kwestiach zamykania kopalń. Jeżeli zamkniemy nawet wszystkie kopalnie, a nie zmienimy produkcji energii, to będziemy i tak musieli węgiel kupować.
I kupujemy.
W związku z czym, a, a z samego wydobycia węgla nie, po, nie pojawia się C O dwa. Znaczy C O dwa to jest kwestia produkcji energii. Także ja myślę, że to nie jest tak, że jak pozamykamy kopalnię, to, to problem znika.
Pan się ostatnio z jakimś związkowcem widział na, na dłuższym spotkaniu, czy...
Nie, nie, ale po prostu jestem mieszkańcem Śląska. Normalnie żyję z tymi ludźmi, wiem, o co chodzi. W związku z czym, żebyśmy się nie poruszali w jakichś takich właśnie absolutnych stereotypach. To, że rząd mówi o tym, że przechodzimy na, na, na energię jądrową, no chciałbym tylko wiedzieć kiedy, za co, w jaki sposób, prawda? Jak to się wiąże z przestawianiem gospodarki i przestawianiem produkcji energii. Byłbym zainteresowany.
Panie pośle, na koniec, jak Europa przyjęła zapowiedź takiej nowej właściwie koalicji Morawiecki, Orban, Salvini?
Bez zaskoczenia, powiem szczerze, ponieważ tych trzech panów bardzo wiele łączy. Ja przyjąłem z zaskoczeniem co innego, mianowicie co tam robił pan premier Morawiecki? To znaczy chciałem zapytać, to, czy tam się spotkali szefowie partii, czy tam się spotkali szefowie rządów? Ponieważ no, Orban jest szefem partii i szefem rządu. Salvini jest, jego ludzie są członkami rządu włoskiego, ale jest szefem partii. Pytanie, czy pan premier Morawiecki pojechał jako premier, czy jako partia? Bo z tekstów, które tam się pojawiały, na przykład ze strony Orbana, wyglądałoby, że spotkali się premierzy. Natomiast wygląda na to, że to jest dogadywanie się trzech partii politycznych, które by chciały trochę Unię przestawić na inne tory. Znaczy,
Oni zapowiadają renesans Europy. Premierzy Polski i Węgier, tak zwany premier Włoch w tej sytuacji. Jak pan, wyobraża pan sobie ten renesans Europy w jakiś sposób, z, patrząc na te deklaracje?
wie pan, to jest tak samo, i ponieważ ja jestem z przekonania i z działania, przez, tak się zresztą czuję, przedstawicielem Chadecji Europejskiej, dowiedziałem się zresztą, że nie jestem prawdziwym chadekiem, bo to dopiero będzie prawdziwa chadecja, to co oni zrobią.
To, co powstanie dopiero?
Tak, także to, ale
To ciekawe, bo w Polsce też się chadecja buduje z kolei na bazie Gowina, na bazie porozumienia Gowina z P S L-em.
pan premier Gowin w jednym zdaniu wy, wy, wypowiada, że to są nowi konserwatyści, czyli chadecy, tylko że akurat konserwatyzm z chadecją niewiele ma wspólnego, ale rozumiem, że to jest inna sprawa. Teraz, teraz natomiast jeżeli chodzi o tych trzech panów, to oczywiście dlaczego oni się spotkali i dlaczego zapowiedzieli w Warszawie następne spotkanie? Warto, żeby słuchacze wiedzieli.
Z udziałem Jarosława Kaczyńskiego.
Ale warto, żeby słuchacze wiedzieli. W gruncie rzeczy rozegranie w Parlamencie Europejskim będzie się odbywało na końcu roku, a nie teraz. Gdyby dzisiaj stworzyli nową grupę w Parlamencie Europejskim, to niewiele to zmienia, ponieważ przeszeregowania i przebudowa zawsze się dzieje w połowie kadencji. W związku z czym należy się spodziewać, że oni przygotowują w tej chwili przebudowę struktury, po prostu żeby przechwycić część posłów z innych grup i żeby stworzyć dużą grupę w Parlamencie Europejskim. Gdyby im się to udało, to byłaby rzeczywiście bardzo duża grupa i byłoby to bardzo niebezpieczne dla Unii Europejskiej. Natomiast y, y, dlaczego y, kilku, w ciągu kilku miesięcy to właśnie tak będzie trwało. Najpierw spotkanie w Warszawie, potem spotkanie przypuszczalnie w Rzymie, po to, żeby przygotować się mniej więcej na listopad, grudzień na zmiany. Zobaczymy, czy im się to uda. Na przykład Włosi między sobą są pokłóceni, w związku z czym trudno jest powiedzieć, czy to się będzie tak realizowało. W ciągu ostatnich dwóch dni kolejnych trzech posłów przeszło do naszej grupy, do Europejskiej Partii Ludowej. Jeden z nich to właśnie z grupy, w której jest PiS, przeszedł do nas. Jeden, dwóch Włochów.
Przypomnijmy, że niedawno pożegnaliście się z Orbanem po wielu, wielu, wielu latach burzliwego związku.
Na szczęście, tak, tak. Tak, tak.
Ciekawe, ciekawe deklaracje jeszcze na koniec, właściwie zagadkowe wręcz, bo Orban po tym spotkaniu mówi tak. Chcemy zajmować się wolnością, godnością, chrześcijaństwem, rodzinami, suwerennością narodową. Mówimy nie cenzurze, imperium europejskiemu ze stolicą w Brukseli. Mówimy nie antysemityzmowi. To są główne akcenty tego tej filozofii, którą wygłasza Orban?
Nie, nie, no głównym akcentem jest to, że to jest, to jest próba budowania bardzo innego modelu państwa. Znaczy to jest tak jak
Państwa czy, czy, czy Unii Europejskiej?
państwa, a co za tym idzie Unii Europejskiej w konsekwencji. Proszę jednak zwrócić uwagę na to, że sformułowanie Orbana wcześniejsze dotyczące tak zwanej nieliberalnej demokracji, one są rzeczywiście oddające istotę sprawy. Orban twierdził od, od dawna, że model demokracji liberalnej, którym się kieruje dzisiaj wiele państw europejskich, jest nieskuteczny, niedobry i tak dalej. Trzeba go zmienić na innego typu model demokracji. I jeżeli pod tym się podpisuje dzisiaj PiS i Salvini, to tak naprawdę oznacza pójście w zupełnie innym kierunku niż inne państwa europejskie. To jest budowanie państw odchodzących od modelu demokracji, powiedzmy sobie szczerze, idące w kierunku bardziej autokratycznym. I co za tym idzie, w konsekwencji zbliżające do myślenia Rosji, co zresztą, czego zresztą nie kryje Salvini, nigdy tego nie krył, ale również nie kryje tego Orban. Z tym, że Orban gra sprytnie raz w kierunku Niemiec, raz w kierunku Rosji. Natomiast pytanie, jakie jest stanowisko w związku z czym PiSu i jakie jest stanowisko pana y, premiera Morawieckiego?
To się przekonamy zapewne w maju podczas spotkania w Warszawie. Jan Olbrycht, europoseł Platformy Obywatelskiej, był z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, miłego dnia.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.